Uwaga, intruz. Czerwony szpieg jest w bazie.
Czerwony szpieg jest w bazie? Prawo, lewa, prawo, lewa, prawo, lewa, prawo, lewa.
Chrońcie walizkę.
Musimy chronić walizkę.
Yo, pomożesz mi tutaj?
Zajmę się tym na bok, synu. 1, 1, 1, 1.
No, ruchy, ruchy, ruchy.
Walizka!
Hej, ona tu nadal jest.
Dobrze.
<laughs>
Panowie, widzę, że teczka jest nadal bezpieczna.
I tak ma być.
Czy mucha nie siada?
Mam pytanie, czy ktoś z was natrafił na czerwonego szpiega?
Nie? To przynoszę złe wieści. No i ciało.
Ho, ho, już się boję. Załatwiłem takich mnóstwo. Szpiedzy to cepy, co boją się podejść do kogokolwiek od frontu. Jak ty? Au! Bez urazy.
Skoro ich zabiłeś, to nie gwarantuję, że byli tacy jak ja. Natomiast ten, on może sprowadzić poważne problemy.
A ty co, założyłeś mu jakiś fanklub?
<laughs> Nie, założyła go twoja stara.
Co jest?
Tak myślałem. A teraz jest, żeby nas. Więc słuchaj uważnie, bo obawiam się, że pornografia twojej matki to druga najgorsza rzecz, jaką cię spotka.
O! Oddawaj to!
Ten szpieg przełamał już naszą obronę.
Działko padło.
Patrzcie, co zrobił z moim kolegą z pracy. Ha, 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 ha. I co najgorsze, on może być kimkolwiek z nas.
Gaz, gaz!
Nie. Może być nawet w tym pomieszczeniu. Może być tobą. Może być mną. I nawet może...
Wow, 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 wow!
No co? To oczywiste. To czerwony szpieg. Lada moment, a zmieni mu się kolor. Lada moment. Widzicie? Czerwony! A nie, zaraz, to krew. No, to nadal mamy problem. Sorry, żołnierzu. No, trudno. No to jest jakiś pomysł, żeby znaleźć tego szpiega? Tuż za tobą.
O!
O! Mój mały kartofelek.